Nie wierzę w to.
To przecież okropne.
Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Gdybym sama tego nie widziała.
I pracuję niemal przez cały dzień.
On po prostu za dużo gada.
A będzie jeszcze gorzej.
Zawsze to powtarzałam.
I pracuję niemal przez cały dzień.
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Doprawdy to interesujące.
Gdybym sama tego nie widziała.
Kto opowiada takie rzeczy?
Jak idzie interes?
Zawsze to powtarzałam.
Kiedy pojawili się paladyni, pomyślałam, że to dobra okazja na zarobek.
Nie mów.
Zlecili jednak produkcję swojej broni Haradowi, więc ani Hakon, ani ja nie zarobiliśmy nawet sztuki złota.
Lepiej by było, gdyby się
Co więcej, wieśniacy odcięli dostawy pożywienia i ceny bardzo poszły w
Zawsze to powtarzałam.
Nie mów.
górę. Pocieszam się jeszcze tylko tym, że paladyni płacą za moje pokoje w gospodzie.
Gdybym sama tego nie widziała.
Gdybym sama tego nie widziała.
Na czym polega problem z chłopami?
Odmawiają dostaw towarów.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Teraz, kiedy szlaki morskie zostały zamknięte, miasto jest całkowicie zależne od dostaw z
Mój mąż uważa inaczej.
I pracuję niemal przez cały dzień.
okolicznych farm. A Onar, właściciel ziemski, wynajął najemników, by chronić się przed oddziałami straży. Inaczej strażnicy sami zabraliby jedzenie.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Najemnicy jednak nie tylko bronią farmy Onara.
Mój mąż uważa inaczej.
Zastraszają też rolników, którzy prowadzą mniejsze gospodarstwa.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Widziałam ich, kiedy mijałam farmę Akila.
Kto opowiada takie rzeczy?
Nie chciałabym być teraz na jego miejscu.
Kto opowiada takie rzeczy?
Gdzie znajduje się farma Akila?
Jeśli wyjdziesz wschodnią bramą, a potem skręcisz w prawo, dojdziesz do schodów.
Niczego jej już nie powiem.
Prowadzą one na farmę Akila. Jednak nie odważyłabym się tam teraz iść.
Przyszło to życie w niedobrych czasach.
Z pewnością najemnicy jeszcze nie odeszli.
Ktoś musi pracować.
Pokaż mi swoje towary.
Ktoś musi pracować.
Mój mąż uważa inaczej.
Ktoś musi pracować.
Doprawdy to interesujące.
Nie wierzę w to.
Naprawdę sama widziałam.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Doprawdy to interesujące.
Szukasz duchowego wsparcia?
Niczego jej już nie.
Pragniesz skierować modlitwę do Innosa? Czy też chcesz złożyć niewielką ofiarę w złocie dla naszego kościoła?
Przecież okropne. Ktoś musi pracować.
Nie mów.
I pracuje niemal przez cały dzień.
Skąd pochodzisz?
To opowiada takie rzeczy.
Pochodzę z klasztoru magów, leżącego w górach.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Przyjmujemy w swoje szeregi każdego, kto ma czyste serce i jest gotów poświęcić życie służbie wszechpotężnemu
Spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Przecież okropne.
Innosowi.
On po prostu za dużo gada.
Niczego jej już nie.
Opowiedz mi o Innosie.
Innos, nasz wszechpotężny władca, jest światłem i ogniem.
On po prostu za dużo gada.
Dał ludziom magię i prawo, aby byli jego narzędziami.
Nie wierzę w to.
Działamy w jego imieniu. Wymierzamy sprawiedliwość zgodnie z jego wolą i głosimy jego nauki.
Tajemnica. Wszyscy wiedzą.
Gdybym sama tego nie widziała,
Słyszałam co innego.
a będzie jeszcze gorzej.
Powiedz mi coś więcej na temat klasztoru.
Ktoś musi pracować.
Nauczamy wszystkich dziedzin magii. Jednak sztuka magów ognia to coś więcej.
Gdybym sama tego nie widziała,
Znamy się również na alchemii.
Lepiej by było, gdyby się nie
Potrafimy tworzyć potężne runy.
niczego jej już nie powiem.
No i jesteśmy producentami doskonałego wina.
Mój mąż uważa inaczej. Wierzę w to.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Gdybym siebie.
Sama tego nie widziała.
Co robisz w mieście?
Prowadzę dyskusje z paladynami i wspieram obywateli radą i
Nikomu tego nie powtarzaj. Gdybym sama tego nie widziała.
Zawsze to powtarzała.
dobrym słowem.
Ktoś musi pracować.
Szczególnie w dzisiejszych czasach naszym obowiązkiem jest pomagać słabszym.
Mój mąż uważa inaczej. Zawsze to powtarzałam.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkim, o której wszyscy wiedzą.
Tajemnica.
Ile wynosi przeciętna ofiara?
Nie mogę zajmować się wszystkim. Wierzę w to.
To zależy od twojego stanu majątkowego.
Naprawdę sama widziałam. Sama tego nie widziała.
Zobaczmy, ile przyniosłeś.
Lepiej by było. Teraz każdy już o tym wie.
Niczego jej już przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Masz ponad 100 sztuk złota.
Nie potrafi niczego zatrzymać. Nam żyć w niedobrych czasach.
Nasz pan powiada, dzielcie się, jeśli macie czym.
Niczego jej już ktoś musi pracować.
Kościół przyjmuje twoją jakże hojną ofiarę.
To przecież okropne.
Błogosławię cię w imieniu Innosa, albowiem on jest światłem i
Nikomu tego nie powtarzam. Opowiada takie rzeczy.
Ktoś musi pracować.
sprawiedliwością.
Bardzo typowe.
On po prostu za dużo gada. Mój mąż uważa inaczej.
Przyszedłem po błogosławieństwo.
Bardzo to opowiada takie rzeczy.
To dobrze, to bardzo dobrze.
Zawsze to powtarzała.
Z pewnością zechcesz zasilić święty kościół
Naprawdę, sama widziałam.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Innosa jakąś skromną sumką.
Mój mąż uważa inaczej.
On po prostu za dużo gada.
Właściwie to potrzebuję twojego błogosławieństwa, żeby zostać czeladnikiem w dolnej części miasta.
Nikomu tego nie powtarzaj. Lepiej by było, gdyby tajemnica.
Już dostałeś moje błogosławieństwo,
Wszyscy wiedzą.
Kto opowiada takie rzeczy?
synu. Niech cię Innos prowadzi, synu.
Tego nie powtarzaj.
Ktoś musi pracować. Niczego jej już nie powiem.
Kto opowiada takie rzeczy? Czego jej już nie powiem.
Muszę porozmawiać z paladynami.
Nie mów.
Czy pomożesz mi skontaktować się z nimi?
On po prostu za dużo gada.
Musisz dostać się do górnego miasta.
A będzie jeszcze gorzej. Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Jednak wstęp do niego zarezerwowany jest dla obywateli i straży
Gdybym sama tego nie widziała. Mój mąż uważa inaczej.
A będzie jeszcze gorzej.
miejskiej.
Spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
No i oczywiście dla nas, magów ognia.
Teraz każdy już o tym daj spokój.
Jak mogę zostać magiem ognia?
Nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Musisz wstąpić do naszego zakonu jako nowicjusz.
A będzie jeszcze gorzej. Kto opowiada takie rzeczy?
Nie mogę zajmować się wszystkim, wszystkim.
Niewykluczone, że po jakimś czasie zostaniesz przyjęty do kręgu magów.
Gdybym sama tego nie
Daj
Jednak ścieżka prowadząca do tego celu jest
widziała, spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Niczego jej już nie.
długa, kręta i pełna wybojów.
On po prostu za dużo gada.
Niczego jej już naprawdę sama widziałam.
Gdybym sama tego nie widziała. Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
I pracuję niemal przez cały dzień.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Niech Innos będzie z tobą, nieznajomy.
Gdybym sama tego nie widziała.
Jeśli szukasz porządnych towarów dla podróżnika, trafiłeś we właściwe miejsce.
Niczego jej już nie.
Tajemnica.
Ale ostrzegam cię, jeśli weźmiesz coś bez zapłaty,
Przecież okropny.
Przyszło nam żyć w niedobrych.
zawołam straż miejską.
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Chwileczkę, czy ja wyglądam na złodzieja?
Doprawdy? To interesujące było, gdyby się
Ha, nie byłbyś pierwszym, który ucieka dziś z moimi rzeczami.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach. Tego nie powtarzaj.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Ktoś cię okradł?
Nie mogę tego udowodnić. Gość był wyjątkowo przebiegły, przedstawił się jako Rengaru, a o ile to naprawdę jego
Tajemnica będzie jeszcze gorzej.
On po prostu za dużo gada.
imię. Przez kilka ostatnich dni kręcił się wokół targowiska.
Doprawdy to interesujące. Pracuję niemal przez cały dzień.
A co wieczór daje w szyję przy stoisku z piwem w dolnej części ulicy. Założę się, że ten drań pije za moje pieniądze.
Przyszło nam żyć w niedobrych. Kto opowiada takie rzeczy?
Na chwilę spuściłem z niego wzrok, a moja sakiewka zniknęła.
Tajemnica. To będzie jeszcze gorzej.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
On po prostu za
Za dużo gada.
Ktoś musi pracować.
Mógłbym odzyskać twoje złoto.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
He? A czemu niby miałbyś to zrobić?
Tego nie powtarzaj. Pracuję niemal przez cały dzień.
Nikomu tego nie powtarzaj. Niczego jej już nie powiem.
Mój mąż uważa inaczej. Doprawdy to interesujące.
To zależy. Pomożesz mi dostać się do górnego miasta?
Nikomu tego nie powtarzaj. Tajemnica.
<laughs> Zwracasz się do niewłaściwego człowieka.
Wszyscy wiedzą.
A będzie jeszcze gorzej.
Nie pochodzę z miasta, jak większość kupców na targowisku.
Teraz każdy już o tym wie.
Jeśli chcesz dostać się do górnego miasta, porozmawiaj z kupcami w dolnej części Khorinis.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Nie mów. Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Chcę części złota jako nagrodę.
Słyszałem co innego.
Najpierw odzyskaj moją sakiewkę, a dopiero wtedy
Naprawdę sama widziałam.
Zawsze to powtarzałam.
pogadamy o twojej nagrodzie.
Mój mąż uważa inaczej.
Ile było w sakiewce?
50 sztuk złota.
Mój mąż uważa inaczej.
To całkiem sporo w dzisiejszych trudnych czasach.
Ktoś musi pracować.
To przecież okropne.
Dlaczego nie zawołałeś strażników?
Reagują tylko wtedy, jeśli się złapie złodzieja na gorącym uczynku. A kiedy zauważyłem, że sakiewka zniknęła, tego drania już nie było.
Naprawdę, sama widziałam.
Nie mów.
Zobaczę, co da się zrobić.
Czego jej już nie powiem.
Ostrożnie! Jeśli pobijesz tego drania, zajmie się tym straż miejska.
Sama widziała.
Ostatnimi czasy zaczęło się tu robić naprawdę ciężko.
Zawsze to powtarzałam.
Od chwili, gdy paladyni przybyli do miasta, strażnicy miejscy rozdają surowe kary za udział w bijatykach.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkimi.
Więc lepiej coś wymyśl.
Postaram się.
Tak, to bardzo typowe. To przecież okropne.
Jestem Hakon, handlarz bronią.
Niczego jej już nie powiem.
W dzisiejszych czasach każdy powinien nosić broń, szczególnie poza miastem.
Lepiej by było, gdybyś przymknął.
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Opowiedz mi o terenach wokół miasta.
Zawsze to powtarzałam.
Zrobiło się tam cholernie niebezpiecznie. Po pierwsze, z powodu bandytów.
Naprawdę to interesujące.
Po drugie, z powodu dzikich bestii. Nawet zwierzęta głodują w dzisiejszych czasach. Dlatego zapuszczają się coraz bliżej miasta.
Słyszałam co innego.
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Co wiesz na temat paladynów?
Ci goście doprowadzają mnie do ruiny.
Niczego jej już nie.
W mieście można kupić co najwyżej krótkie miecze.
On po prostu za dużo gada.
Wszystko, co jest dłuższe niż pół metra, zostaje przez nich skonfiskowane.
Słyszałam co innego.
A w zamian mogę sobie za darmo pomieszkać w gospodzie.
Lepiej by było, gdybyś...
<laughs>
Nie mów.
Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
Skąd bierzesz broń?
Do tej pory kupowałem broń od kowala Harada.
Mój mąż uważa inaczej.
Jednak teraz Harad produkuje miecze tylko i wyłącznie na użytek paladynów.
Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
Pracuje dla nich jak szalony dzień i noc.
Nikomu tego nie powtarzam.
I to za darmo. Uważa to za swój obowiązek.
Kto opowiada takie rzeczy?
Dlatego mogę ci zaoferować jedynie resztki moich towarów.
Naprawdę to interesujące.
I pracuje niemal przez cały dzień.
Nie wierzę.
Co wiesz na temat bandytów?
Co wiem na temat bandytów?
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Obrabowali mnie w drodze do miasta. I nie tylko mnie. Krążą po okolicy już od jakiegoś czasu. Straż próbowała ich znaleźć, ale nic z tego.
Niczego jej już nie.
Teraz każdy już o tym wie.
Czy wiesz, kto ze straży brał udział w poszukiwaniach?
On po prostu za dużo gada.
Nazywa się Pablo. On i jeszcze parę osób próbowali odnaleźć kryjówkę bandytów. Na próżno.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Czy wiesz, gdzie przebywa Pablo?
Patroluje miasto.
Ktoś musi pracować.
Znajdziesz go albo na placu świątynnym, albo w dolnej części miasta.
Ktoś musi pracować.
On po prostu za dużo gada.
Co wiesz o zaginionych mieszkańcach Khorinis?
Wielu z nich przechodzi przez wschodnią bramę miasta. Części z tych, którzy przychodzą, nie widziałem nigdy w życiu, a wielu takich, którzy wychodzą, nigdy już nie
Tak, to bardzo ciekawe.
Słyszałam co innego.
wraca.
Tylko ostatnio wydarzyło się coś niezwykłego. Był taki gość, chyba Joe miał na imię. Gadał na lewo i na prawo, jaki to wkrótce będzie bogaty.
Nie wierzę w to.
Twierdził, że zna sposób na dostanie się do wież, w których straż przechowuje broń.
Teraz każdy już o tym wie.
Od tej pory przestał się pojawiać. Nie zobaczyłem go już nigdy, choć wcześniej widywałem go codziennie o tej samej porze.
Sama tego nie widziała.
Pomyślałem, że może aresztowała go straż i ich o to zapytałem.
Nie wierzę.
Lord André nie miał pojęcia, o co mi chodzi. Nigdy nawet nie słyszał o tym gościu.
Kto opowiada takie rzeczy?
Daj spokój.
Gdzie cię napadli?
Nie opowiadaj mi takich rzeczy.
W pobliżu farmy Akila. Idź do bramy miasta i udaj się drogą w prawo. Po jakimś czasie dojdziesz do schodów.
Nie potrafię niczego zatrzymać dla siebie.
To stamtąd nadeszli ci dranie. Założę się, że mają kryjówkę w lesie.
Zajmę się tym.
Co?
Zawsze to powtarzałam.
Ty się nimi zajmiesz? Zupełnie sam? Chyba musisz być niezłym wojownikiem, co?
Ile mi za to zapłacisz?
Gdybym sama tego nie widziała.
To niebezpieczne zadanie. No dobrze. Jeśli pokonasz bandytów, dostaniesz ode mnie 100 sztuk złota.
Spokój. Nie opowiadaj mi takich rzeczy.
To przecież okropne.
Pokaż mi swoje towary.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Nie wierzę w to.
On po prostu za dużo gada.
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Hej, ty! Jeszcze jedno.
Nie wierzę.
Posłuchaj mnie, chłopcze. Muszę się teraz zająć ważnymi sprawami.
To będzie jeszcze gorzej.
Pogadamy później. Jasne?
Zawsze to powtarzałam.
Kto to opowiada takie rzeczy?
Gdybym sama tego nie widziała.